Sałatka z makaronem orzo, idealna na szybki i smaczny posiłek. Gotujemy makaron zgodnie z instrukcją na opakowaniu. W tym czasie kroję szynkę w kostkę i wrzucam do miski. Dodaję odsączoną kukurydzę. Dodajemy ugotowany makaron. Siekam szczypiorek i dodaję do miski. Obieram ogórek, kroję w kostkę i też wrzucam do miski. Zaprawiamy sałatkę jogurtem. Dodajemy też majonez. Dodaję też czosnek dla wyrazistego smaku. Doprawiamy też pieprzem i solą. Dokładnie mieszamy i sałatka gotowa. Od razu można podawać. Dokładną listę składników znajdziesz w opisie. A Wy lubicie takie połączenie składników? Dajcie znać w komentarzach.